dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego roku, gościniec, sąsiedztwo byłej gajówki w Rudkach, pień jesionowy, a tutaj to, co z owego pnia urobiono, to dwa stosy drewna. W ubiegłym roku jesienią leśniczy z trzech takich jesionów też ułożył dwa stosy drewna. Teraz z jednego wyszło dwa. Znaczy, że coś nie zazębiło się, coś nie zatrybiło, bo leśniczemu gdzieś przepadło drewno. Ale ciekawość jest tutaj kolejna. Otóż tego jesiona przewróciła burza kilka dni, tygodni temu. Później przewróciła wejmutkę, no i leśniczy rad nierad posprzątał to wszystko, ale proszę zobaczyć następną sprawę. To jesion, który stoi tutaj od lat, bez jednej gałęzi. Gruby, podobnie jak ten, który teraz pocięto na stos, czyli mający około sześćdziesiąt centymetrów na pniu. I z boku, po drugiej stronie tego pniaka jest następny jesion tej samej grubości. Ten ma dosłownie dwie gałązki, jeszcze zielone lub już nie zielone, który też po prostu yy, usechł. Dlaczego leśniczy nie robi z tego drewna użytku? Dlaczego nie pociął przy okazji, tnąc tego jednego, jedynego jesiona, tych pozostałych dwóch? Czeka na to, że owe y, drzewa, podobnie jak ich poprzednicy, przewrócą się na ścieżkę rowerową, która przebiega stąd dosłownie o y, pięć sześć kroków y, i akurat tym razem może nie położą się w kierunku takim lekko, powiem, od, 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 odchodzącym od tej ścieżki, a po prostu uderzą w poprzek tej drogi i mogą komuś zrobić krzywdę, albo też przynajmniej yy, uniemożliwić korzystanie z drogi. No niestety leśniczy gospodarz yy, ze wszech miar w ten sposób to wszystko yy, nad tym wszystkim panuje, albo raczej nie panuje. No i jak właśnie pytanie do tych jesionów, o czym pytałem Straży Leśnej i pytam po raz chyba drugi, jak to się dzieje, że trzy takie drzewa dały ledwie dwa, dwa i pół stosa drewna. Teraz jedno takie drzewo dało taką samą ilość. Gdzie podziała się reszta? Przecież to nie są śmiechy, to są jakieś, mm, jakieś wartości yy, pieniężne w każdym razie. I to się nie dzieje gdzieś w tajdze, gdzieś w miejscu, gdzie nie dochodzą ludzie, nikt niczego nie widzi, nie słyszy. To nie góry, gdzie trudno jest wejść i cokolwiek z tych gór zwieść. To po prostu sąsiedztwo leśniczówki, bezpośrednio nie przylegające do głównej drogi utwardzonej. I z miejsca takiego drewno nie powinno ginąć, a skoro ginie, to znaczy, że leśniczy nie wykonuje swojej roboty, jak wykonywać powinien. I tyle by w temacie tych jesionów. Tutaj w ogóle jest kupa różnego rodzaju bajzlu. Zresztą jak już pewnie o tym mówiłem niejednokrotnie, panowie inspektorzy uznali owe jesiony niegdyś za yy, konary. Konary, które miały średnicę sześćdziesiąt centymetrów. No są i takie konary, ale akurat tu nie o to pewnie chodziło.